Serwus, z tej strony Alicja, oglądacie kanał Wystawa Pająków, a przed nami temat wagi ciężkiej. Bez zbędnego przedłużania więc porozmawiajmy o największych pająkach na świecie. Ciężko jest określić jeden gatunek pająka jako największy na świecie, ponieważ mamy tutaj różne definicje. Mówimy o najcięższym, o tym, który ma największy rozstaw odnóży, czy po prostu o najbardziej masywnym zwierzęciu. Jeżeli chodzi o masę, największym pająkiem na świecie jest Theraphosa apophysis. Samice tego gatunku osiągają nawet jedenaście centymetrów długości ciała przy rozpiętości odnóży do trzydziestu centymetrów, co jest standardową wielkością dla dorosłych terafos. Oczywiście są to tylko szacunki. Pająki te mogą dorosnąć większe lub mniejsze w zależności od osobnika. Najcięższa udokumentowana Theraphosa apophysis została znaleziona w Wenezueli w Rio Cabro w tysiąc dziewięćset sześćdziesiątym piątym roku. Przy rozpiętości dwudziestu ośmiu centymetrów z odnóżami ważyła aż sto siedemdziesiąt pięć gramów. Największym udokumentowanym pająkiem współcześnie nam żyjącym była samica Theraphosa blondi o imieniu Rosie. Znaleziona w lutym tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątego ósmego roku, samiczka ta mierzyła trzydzieści centymetrów rozpiętości z odnóżami, dwanaście centymetrów długości ciała i ważyła aż sto siedemdziesiąt gramów. Oznacza to, że pomimo większych rozmiarów ciała ważyła mniej niż najcięższy pająk na świecie. Mamy więc najcięższego i najbardziej masywnego pająka. Dodajmy do tego Heteropoda maxima, czyli pająka o największym rozstawie z odnóżami. Ten gigantyczny spachaczowaty z Laosu został opisany w dwa tysiące pierwszym roku przez Petera Jagera, którego swoją drogą serdecznie pozdrawiamy, ponieważ od lat jest przyjacielem firmy. Przy zaledwie pięciu centymetrach długości ciała rozstaw odnóży tego pająka to aż trzydzieści pięć centymetrów. Żaden z pająków, które tutaj wymieniłam, oczywiście nie jest niebezpieczny dla człowieka. Polegają na swojej sile fizycznej, bo są duże, a nie na sile swojego jadu. A jeżeli byście się chcieli dowiedzieć, jakie są najbardziej jadowite pająki na świecie, no to zapraszam na film o najbardziej jadowitych pająkach na świecie. Link znajdziecie w prawym górnym rogu i nigdy nie pamiętam, który to jest w kamerze. Wracając jednak bliżej naszego własnego podwórka. Największym pająkiem w Europie jest Haetopelma olivaceum. Jest to absolutny rarytas, ponieważ jest to jedyny ptasznik, który występuje na naszym kontynencie. A przynajmniej naturalnie. Jeżeli to do Was nie przemawia, wyobraźcie sobie, że nazywany on jest czarną furią. Możemy go spotkać na Cyprze, także w Turcji, Sudanie, Egipcie i ogólnie na Bliskim Wschodzie, w tym w Palestynie i Izraelu, gdzie aktualnie nie ma zbyt lekko. O ile samce dorastają do dwóch i pół centymetra długości ciała, tak samice mogą osiągnąć pięć centymetrów i czternaście centymetrów rozpiętości z odnóżami. Co ciekawe, osobniki, które występują bliżej wilgotnych lasów, są bardziej płowe, zaś te występujące na suchych obszarach mają bardziej intensywne barwy. Dla pewności powtórzę jeszcze raz. Żaden z tych pająków nie jest niebezpieczny. Ich ukąszenie boli ze względu na ich rozmiary, a nie ze względu na siłę ich jadu. To teraz tak stricte z naszego własnego podwórka, jak to wśród Polaków bywa, nie potrafimy się zgodzić z niczym, nawet co do tego, jaki jest największy pająk w Polsce. Mamy tutaj trzech pretendentów. Numer trzy. Amaurobius ferax, siedlisz piwniczny. Osiągający jeden przecinek sześć długości ciała siedlisz piwniczny to pająk, który najbardziej aktywny jest nocą i lubi ciemne, zacienione zakamarki oraz miejsca wilgotne. Co ciekawe, małe siedlisze po pierwszym linieniu wspólnie zjadają matkę. Podobno trzy wspólnie polujące siedlisze są w stanie zabić ofiarę dziesięciokrotnie większą od nich. To dosyć precyzyjne i bardzo specyficzne dane, Ale po prostu tak słyszałam. Czy to prawda? Nie jestem pewna. Miejsce drugie. Eratigena atrica, kątnik domowy. Rozpiętość jego odnóży może dochodzić nawet do ośmiu centymetrów. Jak wskazuje jego nazwa, lubi towarzystwo człowieka. Można go zatem spotkać w domach, mieszkaniach, a zwłaszcza w łazienkach, piwnicach i garażach. To bydle znikąd, które najczęściej przyprawia nas o zawał, może żyć nawet siedem lat, więc lepiej nie robić sobie w nim wroga. No i dochodzimy do największego pająka w Polsce, a miano to nosi Dolomedes plantarius, czyli bagnik nadwodny. Jego ciało osiąga nawet trzy centymetry długości, a rozpiętość odnóży sięga dziesięciu centymetrów. Jak sama nazwa wskazuje, bagnik nadwodny zamieszkuje tereny nad wodą, więc można go spotkać w okolicach rzek lub jezior. Pająk ten żywi się owadami, małymi rybami, kijankami, a czasem także żabami. Dolomedes doskonale pływa i w ten właśnie sposób poluje. Chociaż bagniki nadwodne występują w Polsce, to jest ich na tyle mało, że prawdopodobieństwo natknięcia się na niego jest naprawdę znikome. Naprawdę duże pająki, tak jak Theraphosa blondi, o której wspomniałam na początku odcinka, możecie zobaczyć na naszych wystawach. Znajdziecie nas w Warszawie, Wrocławiu, Gdańsku, Łodzi, Poznaniu, Kaliszu, Rzeszowie, a także w kilku mniejszych miejscowościach. Sprawdźcie opis na dole, tak żeby się dowiedzieć, gdzie jeszcze jesteśmy. Kupujcie bilety i wpadajcie na wystawy. Serwus! Ogólnie to na potrzeby odcinka przygotowałam to niesamowite narzędzie do pomiarów. Czytajcie, mam banana dla skali. A, tylko że no, skala nie jest dosyć obiektywna, no bo macie porównanie na przykład, jak duży jest banan w porównaniu do mojej twarzy. Okej, ale miarką sprawdzimy, <laughs> jak duże są te pająki, o których będę mówiła. I ja jestem w ogóle kiepska w ocenianiu, ile coś ma centymetrów długości. Zabrzmiało dwuznacznie. O ile te rodzime nasze gatunki, no tak, no jesteśmy w stanie sobie wyobrazić, nie wiem, sześć centymetrów to jest chyba tyle, ile mój mały palec, więc no nie jest to duże, ale te trzydzieści centymetrów albo trzydzieści pięć centymetrów. Bra. trzydzieści na miarce. Bra. Jakby Heteropoda maxima. I teraz wyobraźcie sobie, że to jest rozstęp odnóża, ale w obie strony, e, a Heteropoda maxima ma pięć centymetrów długości ciała, czyli mniej więcej gdzieś tutaj jakby to... <laughs> Dobra, tego to ja bym się nawet bała. Takie ciałko i takie nogi, ale takie ciałko jakby skala. Girl?